Witam was wszystkich. Dzisiaj rozpoczynam mój projekt z drugą częścią Gothica. Jest na patchu 1.30, gramy bez dodatku Noc Kruka. Gram też sam, czyli niestety nie będzie Milkena ani Łonia, bo uważam, że akurat do tej gry potrzebny będzie spokój. Co wam jeszcze mogę powiedzieć? Mogę wam powiedzieć, że nie działają filmy. Nagrywam to na Windowsie 7. Próbowałem już wielu opcji, tryby zgodności i tak dalej, ale w ogóle to jakby nie współpracuje z sobą, więc wszystkie filmy albo wam wkleję po prostu jako dodatkowo, albo po prostu nie wiem, coś pomyślimy na pewno, ale tak czy inaczej muszę wszystkie póki co filmiki pomijać. No i rozpoczynamy naszą grę z drugą częścią Gothica.
Nareszcie! Próbuję cię tu sprowadzić od wielu dni.
Czuję się, jakbym przez 3 tygodnie leżał przygnieciony ciężkimi głazami.
Bo tak właśnie było. Tylko magiczna aura twojego pancerza utrzymała cię przy życiu. Ale dość tej rozmowy. Wkrótce odzyskasz siły.
Mam na to wystarczająco dużo czasu. W końcu zwyciężyłem. Śniący został...
Wygnany z naszego świata. Przepędziłeś go, to prawda, ale powstrzymanie nadciągającej wojny nie leży już w naszej mocy.
Mówisz o wojnie z orkami?
Mówię o istotach znacznie potężniejszych od orków. Swym ostatnim krzykiem rozpaczy śniący przywołał potężną armię zła. Był to wyraźny rozkaz dla wszystkich istot ciemności. Potężne słowo magii, któremu nie mogły odmówić. Jego ostatni rozkaz brzmiał: przybywajcie! I przybyły wszystkie, nawet smoki.
Smoki!
Tak, nawet te potężne, prastare istoty. Wyczuwam ich obecność także tutaj. Smoki zebrały wokół siebie liczną armię służących im istot.
Gdzie jest teraz ta armia?
Zaległa obozem całkiem blisko stąd, w górniczej dolinie, niedaleko Khorinis. Teraz przygotowuje się do ostatecznego ataku. Zostało nam niewiele czasu.
O rany, czyli jak zwykle mamy przerąbane, czyli to jest standard, czyli może od początku potrzebuję broni.
Potrzebuję broni.
Mogę ci dać tylko to, co znajdziesz w mojej wieży. Rozejrzyj się tu trochę. Cokolwiek uznasz za przydatne, należy do ciebie.
Dzięki, Xardas. Jesteś taki dobry. Nie, nie będziemy się stąd wynosić. Zapytamy, co możemy zrobić.
Co możemy zrobić?
Dokładnie.
Tym razem sami sobie nie poradzimy. W walce ze smokami może nam pomóc tylko moc Innosa. W pobliskim mieście Khorinis stacjonuje oddział paladynów. W ich posiadaniu znajduje się pewien potężny artefakt, dzięki któremu możemy pokonać paskudne gady.
Nazywają go Okiem Innosa. Musisz koniecznie zdobyć to oko. Ostrzeż paladynów o smokach i za wszelką cenę przekonaj ich dowódcę, by nam pomógł.
Jakby to zrobić? No, dlaczego paladyni mieliby mi dać oko Innosa? Dokładnie.
Dlaczego paladyni mieliby mi dać oko Innosa?
Bo twoim przeznaczeniem jest nosić ten amulet.
Skąd ta pewność?
Jest kilka przesłanek. Najważniejszą z nich jest fakt, że pokonałeś śniącego. Gdybyś nie był ulubieńcem bogów, już dawno byś nie żył.
Załóżmy, że masz rację i rzeczywiście pisane mi jest posiadanie oka Innosa. Jak mam o tym przekonać paladynów?
Oko Innosa samo wybiera swojego posiadacza. Jeśli uda ci się je zdobyć i założyć, paladyni będą musieli uznać prawdziwość twoich słów.
Czym dokładnie jest oko Innosa?
To magiczny amulet. Legenda głosi, że sam Innos wlał weń część swojej boskiej mocy. Dzięki niemu odzyskasz część dawnych sił i będziesz mógł stawić czoła smokom. Oko ma też inne tajemnicze właściwości, ale o nich opowiem ci, gdy już zdobędziesz amulet.
Jak się dostać do miasta?
Idź po prostu w dół ścieżki prowadzącej od drzwi mojej wieży. Miasto jest duże, z pewnością je zauważysz. Tylko uważaj. Droga do miasta najeżona jest niebezpieczeństwami, a ty nie jesteś tak silny jak kiedyś.
Czyli typowa przesłanka w stylu nie bij się z niczym, przejdź grzecznie. No to przyjdziemy grzecznie.
Wyruszę w drogę najszybciej, jak się da.
Świetnie. I jeszcze coś. Nie zdradź nikomu, że ze mną rozmawiałeś. A już w żadnym wypadku nie mów o tym żadnemu magowi. Odkąd obrałem własną ścieżkę, krąg ognia ma mnie za zmarłego. I niech tak pozostanie.
To rozpoczynamy naszą przygodę. O rany. Gościu. Tyle czasu... O, mikstura. Tyle czasu leżysz pod głazami. Ledwo przeżyłeś, a przywołali cię tylko dlatego, że tu znowu nadchodzi koniec świata. Fajnie. Mhm. Esencja lecznicza. Ekstraktat leczniczy. Nie. Czyli tam pewnie na tym drugim też nic nie będzie. Poszukam tego, co może być tu użyteczne. Prawda prawdą, ja grałem w tego Gothica, ale to jeszcze było, jak ja chodziłem do gimnazjum, czyli uwierzcie, to było naprawdę <laughs> dawno temu. Troszeczkę może pamiętam, ale to są takie w sumie urywki. Gram w niego bez dodatku Noc Kruka, bo w sumie ten dodatek nic takiego nie dawał. To było jakimś kolesiu, który siedział w jakiejś Świątyni Inków, bo to było tak mniej więcej zbudowane, byli tam piraci, no i można było zdobyć miecz, który strzela piorunami. Ja mam ochotę po prostu na zwykłego, klasycznego Gothica bez tam żadnych fanaberii typu miecz strzelający piorunami. Kiedyś tę grę przechodziłem i doszedłem do... No tu też nic nie ma. Doszedłem do najemników, to będzie jedna tutaj z frakcji, ale tym razem wybiorę paladynów, bo zawsze mnie ciekawiła ta frakcja, nigdy nie byłem w niej. Klucz. No dobra, klucz. No dobra, skrzynka pasuje. Jest klucz, jest skrzynka, jest stacja. Co my tu mamy? Złoto. Mamy światło, fajny spell. Mamy wytrychy, super. I mamy jakiś super sztylet. Czyli to będą takie... Nie opłaca nam się tego w sumie czytać, to są takie podstawowe informacje, że ten region to jest jakaś wyspa, co mniej więcej na nim jest. No ale jeżeli to daje nam doświadczenie, to będziemy po prostu bliżej kolejnego poziomu. Poziomy nam odblokowują atrybuty, siłę i tak dalej. To jeszcze wam pokażę, jak coś nabije. No i dostajemy też punkty umiejętności. I właśnie sobie będziemy je rozdawać na różne bardzo interesujące rzeczy. Teraz musimy dostać się do tego miasta. Jeszcze tu przeczytam. Za daleko. Sterowanie w tym Gothicu jest takie trochę bardzo dziwne w porównaniu do tych nowych produkcji. To jest strasznie takie fakt faktem ustawione, ale jeszcze nie mogę się do tego przyzwyczaić. Mam nadzieję, że to się zmieni. Jeżeli chcecie, żeby była też pierwsza część, mogę nagrać ją ja, czyli Evo. Możecie o to poprosić Bunia bądź Milkena. To jest w sumie do waszej dyspozycji. Jeżeli was by to bardzo interesowało, to proszę o jakiekolwiek komentarze. W sumie wszystko, co mówicie, co piszecie, jest potem rozpatrywane przez nas. Czyli nie musicie się za to tego za bardzo obawiać, że jak coś napiszecie, to my was olejemy. Nie, nie, nie. Nic z tych rzeczy. Fajnie, mamy tak, kulę ognia raz dwa, mamy jakieś tam leczenie, dobra. Mi pasuje. Pochodnia, woda. Znowu pochodnia. Znowu woda. Przynajmniej nie będziesz spragniony, gościu. Właśnie, wybiorę broń. Co to jest najlepsze? Laga. Świetnie. O, moneta. O, moneta. Uuu, nie ma ścieżki z monet, która prowadzi do wielkiej pułapki. O, moneta. Pyk. No i chyba to już wszystko wyzbieraliśmy. W sumie moim zdaniem na początku, jeżeli nie mamy niczego, a znowu jesteśmy, no, słabi, żeby to brzydko tego nie nazwać, to musimy zabierać w sumie wszystko. Gramy bez cheatów, bez kodów i to się nie zmieni. Czyli będę zapisywał grę co jakiś czas. Przed w tym momencie, bo jeżeli zginiemy od jakiegoś chochlika albo wiewiórki, to będzie lipa.
Ja bardzo się boję wiewiórek. I nie chcę od nich ginąć. Co by tu z tą owcą zrobić? Zabijemy owcę. Dobra, i teraz jak się w Gothicu walczyło? Chadzia. Okej. Można w lewo, można w prawo. Siu. Mamy atak jakby do przodu. Mamy blokowanie. Jaki ty sprytny jesteś. Oczywiście, jeżeli rozwiniemy nasze umiejętności walki, to automatycznie nasza postać staje się właśnie bardziej zręczna i odblokowujemy dzięki temu większą ilość jakby kombosów. W sumie zobaczę jeszcze ten wodospad. O Jezu, jak dawno ja w to grałem. A, możemy pływać i nurkować, więc może sprawdzić, czy coś tutaj w ogóle jest. No coś tu słyszę. O Jezu, jak się pływa. Okej, tak się pływa. No stój. Ciekawe w ogóle. Czy coś ja tutaj znajdę? Nie? To idę stąd. I tam jest jakaś jaskinia, ale ja tam nie za bardzo chcę wyruszać. Nie mogę zwiedzić jeszcze ten świat, tylko jeżeli zdobędziemy jakąś może podstawową broń, typu coś, co nie jest patykiem. Ginie. Co ty masz? Masz rybę. Dobrze, mamy jedzenie. Mamy roślinkę leczniczą. Czy będziemy mogli z niej robić miksturki, jeżeli rozwiniemy alchemię? Ale do tej jaskini nie wchodzę. Odwiedzimy ją na pewno później. Ona musi gdzieś prowadzić, bo tutaj coś widzę, jakieś takie góry są. Tam pewnie da się iść. Coś tam pamiętam, że dało się tam jakoś iść. Byłem pewnie przy tej jaskini. Kolejna epicka bitwa z wilkiem. Padziach. Mięsko. Okej. Znowu wzięła. W Gothicu to nigdy mi się nie podobało, że właśnie te wszystkie roślinki i te zwierzątka to się nigdy nie spełniło. I to nie było wcale takie fajne, bo moim zdaniem, nie wiem. Wyczyścimy cały teren i on jest taki pusty. To nie jest takie przyjemne w sumie. Tu jakieś szkielety leżą. Jest tu coś? Aha. Czyli gobliny zjadły jakichś ludzi. Super. Gin goblinie. Żeraczu ludzi. Mnie nie zjesz. Ach. A, i bardzo będę musiał uważać na moje zdrowie, bo tak patrzę. Jedno uderzenie tego goblina to boli. No i pół zdrowia straciłem już na trzech przeciwnikach, bo owca poddała się bez walki.
Nie ma czego plądrować. Nie ma czego plądrować.
Czyli nie będzie tak chyba wcale łatwo na samym początku. Dlatego nie będziemy nic zwiedzać. Będziemy sobie szukać. O, będziemy mieli topora.
Mamy za mało siły. Siły, przepraszam. Co my tutaj znajdziemy? Niebieski bez. Niebieski bez. No i oczywiście niebieski bez. I niebieski bez. Świetnie. Esencje lecznicze, jakieś złoto i sztylet. Ale to ja prawdopodobnie będę... Nie, ja to sprzedam. To mi nie będzie chyba potrzebne. Na pewno uda mi się w mieście jakiś ekwipunek kupić. Oczywiście zainwestuję w jakieś miksturki. Okej. Tam ktoś stoi. Się czuje jak noob. Przejdziemy bokiem. Idziemy bokiem. Przez krzak. Bokiem, bokiem, bokiem. Ty mnie wcale nie widzisz. To nie jest tak, że ja biegnę przez las, a ty mnie widzisz. Prawda? Prawda? Dobra. Teraz na drogę, bo pewnie zaraz w lesie będzie coś, jakaś dziura, wpadnę, umrę i nie będzie fajnie. O, grzyb. Ja nie chcę tak umierać. Dobra. Tu mamy wilka. Hadzia. No masz, pał. Tak dla ciekawostki wam powiem. Niebawem będę na posiadaniu Gothica trójki, edycji rozszerzonej plus community patche, które bardzo go naprawiają. Ja przeszedłem Gothica trójkę całego, ale nie przechodziłem właśnie go z dodatkiem coś tam z bogami, Zmierzch bogów, coś takiego. I kusi mnie na to. I chyba to też będzie właśnie na let's playu.